Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Beznikowy i witam Was w nowej serii Minecraft Posągi. Dzisiaj zrobiłem posągi dwóch graczy. Gdzie one są? S K K F-a i Huśka. <clears throat> Posągi wykonałem całkowicie z wełny. Niektóre kolorowe, na przykład twarz Huśka musiałem wykonać z innego koloru niż jest naprawdę, ponieważ nie, nie ma takiego koloru wełny po prostu w Minecrafcie. Albo kiedyś stworzę tekst, tekstur paka, który, na którym będę robił tą serię. Dobra, więc tu jest S K K F, jego najnowszy skin. Znam ten skin z strony Minecraft... Nie, muszę sprawdzić. Miners Shoes kropka com i tam wpisu-, na dole jest takie coś. Wpisujecie nazwę użytkownika, którą ma Minecrafta Premium i wyskakuje wam jego skin. S K K F i Huśka zrobimy sam, e, samej czekajcie, dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. A, i pod filmami możecie mi pisać, kogo mam zrobić w następnym odcinku. To e, i taka sprawa, spróbuję, żeby odcinek ukazywał się codziennie. Więc to było na tyle. Cześć!